Ja już jestem spakowany na jakąś krótką wyprawę. Idę się przejdę, rozejrzę po okolicy, że tak cały czas nie siedzieć w kamperze. Buty sobie zamoczyłem, bo w nich śmierdzi, to sobie je od razu wypiorę. Na razie niech jeszcze leżą, trochę się pomoczą. Przygniotłem je takim, żeby były zanurzone. Idę. Nie wiem tylko, jakie buty założyć, czy te. No chyba hoki założę. Nie powiem, bo widoki są przecudowne. Ludzie tu nawet przyjeżdżają i namioty rozkładają. Do dyspozycji są nawet leżaki. Pogoda również jest piękna, ale całe szczęście nie tak jak na południu, ani we Włoszech. Tam totalne są upały. Tutaj też jest gorąco, śmiało można wchodzić do wody. Jak widać, ja jestem na ramionczka i jest ciepło. Ale to taka jest jeszcze pogoda, że po prostu do życia, że można jakoś funkcjonować. A tam to normalnie jak był wiaterek, to tak jakby ktoś odkręcił gorącą farelkę i w twarz tak dmuchało. 38 stopni to jest za dużo. Jeszcze w nocy temperatura w ogóle nie schodziła. Nie to to tutaj, że dzisiaj się obudziłem, to rano miałem chociaż 20 stopni w kamperze, to jeszcze można jakoś normalnie żyć. Nie jestem przyzwyczajony do takich upałów. A tutaj to już chyba zostanę dłużej. We Włoszech to zapowiadają naprawdę tydzień czy nawet półtora, totalna fala upałów. Tam jest nasze obozowisko na wysokości 2000 metrów. Tam mamy piękne, piękne jezioro z krystaliczną czystą wodą. Ej, idę się gdzieś przejść może wyżej. Zobaczę, tak sobie wyszłem bez celu. Wziąłem tylko 100 gramów herbatników, wody tylko prawie 1,5 litra i tyle, bo daleko nie zamierzam chodzić. Tak się tylko na razie przejść. Ale tam widać białe szczyty.
Tam nasz obóz. Powiem szczerze, nie spodziewałem się takiego widoku. Już mi trochę przeszło, tak lepiej się zrobiło. Trochę ochłonąłem, a ten szok jakoś ciepły na mnie tak źle zadziałał. A centralnie ta podróż. Bo tamte normy nawet i urządzenia mi się wyłączały. I to w takich kluczowych momentach. 2200 metrów, krówki się pasą. Szczerze, jak miałbym gdzieś robić sobie obóz biegowy taki na wysokości, to znalazłem idealne miejsce do tego. Nocować można na 2000 metrów nad poziomem morza. To już człowiek się aklimatyzuje. Do tego jest tu dużo takich różnych pogórki, lekkie wzniesienia, nawet i płaskie tereny, że treningi to można wykonywać różne. I można biegać pod górkę, po płaskim, z górki, z lekkim nachyleniem. Dosłownie idealna baza. Ludzie tu nawet przyjeżdżają osobówkami i namioty tu rozkładają. Taka zajebista miejscówka. Tylko normalnie obóz biegowy to by był taki. Szkoda, że te kolano, choć te kolano mocno mi się poprawiło, że nawet bym był w stanie już robić 2 treningi tygodniowo, takie krótsze. I to już był dobry moment, żeby zacząć się powoli rozciągać, uginać i jakieś ćwiczenia robić takie lekkie, jeszcze tak na spokojnie. Normalnie aż mnie tutaj korci, żeby trochę częściej biegać. Warunki są idealne. Tam nawet jakieś kampery stoją. Normalnie porozrzucane są te kampery wszędzie. Można później wrócić i schłodzić się w krystalicznej wodzie. Jakiś budynek przed nami. Fort de Lens. O kurde, jak Jaka fosa. Tu jest wejście. Idziemy na dół wejście. Nie można tu wejść, nie można. Attention. Attention, attention. Bonjour. O kurde. Szczerze tego się nie spodziewałem. Ale tu chłodno zarąbiście. Ja pierdzielę. Jakieś loże. Komnaty. Ale fajnie tu chłodno. Kurde, tutaj to jest chłodniutko. Kurde, jak do piwnicy się wchodzi. Bonjour. Jakieś lochy. Tu również.
Też jakieś lochy. Schody. Nie wiadomo gdzie. Drzwi zaryglowane. No tylko belki.
Powiem wam, że mamy 2418 metrów nad poziomem morza, a widoki są po prostu przepiękne. Jeszcze idę do góry, tam jakieś u góry podobno jezioro jest, czy staw na wysokości 2750 metrów nad poziomem morza. Tam widać ten fort. To już trochę od niego odszedłem. Tam jakieś białe szczyty zaśnieżone, a tutaj piękne kurde. Idziemy dalej do góry. Już niedaleko. Przez to jakieś kurde urwisko trzeba przejść do góry. No i proszę. Z jednej strony mamy taki widok na jakiś malutki stawek. Tutaj widać, że byki, bo suche kupy. A tu mamy taki 2785. Ale tam jeszcze prowadzi droga. I jeszcze mi się uda może 2800 zgarnąć dzisiaj. I taki jest zamiar. I właśnie tam idę. Fajne widoczki stąd. A jeszcze idę wyżej. Mam już 2813. Jeszcze jakiś szlak prowadzi.
I chyba to już by był koniec. Ale jeszcze zobaczę, wdrapię się na górę. Ale widoki mega. Jeszcze wyżej weszłem. I jeszcze wyżej można wejść. Doszłem tu już pod lodowiec. Nie jest trasa jakaś trudna, ani niebezpieczna. Czysta górska woda. Aż się chyba schłodzę. Ale lodowata! Normalnie petarda. Jeszcze 25 metrów do góry.
Powiem wam, że im wyżej, to tylko zrobię kilka metrów i jest ciężej. Ciężej się oddycha. Przed chwilą ja zrobiłem parę metrów do góry i 157 tętno. Normalnie nie wiem, nie znam się na tym, że im wyżej to jest mniej tlenu, ale coś w tym jest. Idę jeszcze troszkę można, jakiś szlak się pojawił. Dużo luźnych kamieni. Trzeba uważać. Tam jeszcze wejdę. Już mam 3044. I idę dalej. Widoki coraz piękniejsze. Najgorzej to się boję, żeby jakiegoś obrywu nie było i żeby mi w łeb nie trzasnęło. Nie chciałbym nawet takim rozpędzonym, malutkim kamieniem dostać. Powiem parę metrów i się męczę. Dobra, włączę się na górę. No i dobra. Doszedłem tam, gdzie chciałem. Dalej to już nie chce mi się iść. Może nie, że nie chcę, ale tak trochę kurde ryzykowne, jak mi coś spadnie na głowę z tych takich kurde odłamków, to nie chciałbym. Są tu jeszcze jakieś ślady, tylko trzeba jeszcze zejść po tych luźnych kamieniach. Wysokość mam 3122. Nawet wejdę trochę wyżej, to będzie więcej. 125, 3125 i styknie. Dziękuję i teraz trzeba zejść. Zajdę tam jeszcze zobaczę te bary, te sklepy, co tam takiego mają ciekawego. Widoki teraz piękne są. Wezmę, zrobię przybliżenie. Te chmury cień rzucają na te góry.
No i powrót. Nie będę już nagrywał powrotu, bo to jest sama trasa, co wraca, co szłem. No i doszłem już do małego stawku. No już niedaleko. Troszkę chmurki zaszły, ale widoczki i tak są mega. Schodzę sobie tu na dół, bo tam jest jakaś tam jakieś budynki, dużo kamperów, parkingi. Może to jakiś sklep będzie. To w razie czego to coś będę mógł sobie kupić, bo chleba mam mało, choć mogę go upiec w omni. Ale zobaczę, może gdzieś jeszcze będzie zrzut i nalanie szarej wody. Piękny widok. Schodzę tam na dół. No i w domu. No więc normalnie mam aż czarno.